Występują. Idiotki nie idą do nieba. Odcinek 24. Co mam sprawdzić? Mówisz, że cię widział Przestań Zadzwoń do Alicji Na pewno coś ci powie Pewnie Zapytam ją, czy twój mąż widział swoją zmarłą żonę? Nie chcesz mi pomóc Mamo Kiedy pójdziemy na imprezę? Za chwilę Co ci jest? Nic, babcia mnie nie rozumie Pomyłka. Ja nie mam babci. Naprawdę? A kto to mówi o babci? Ty. Mama się denerwuje. Biegnij do pokoju. Przyniosę ci mleko i ulubiona ciasteczka. Jakie lubi? Czekoladowe. Przez ciebie o ma się nie wygadałam. Przeze mnie? To ty kłamiesz. Jadę do Alicji. Dziękuję. Co ci jest? Denerwuję się. Dlaczego? Bo twój wujek i babcia zobaczą nas razem. Na pewno cię polubią. Tak? Kanapka dobrze ci zrobi. Dziękuję. Tańczymy. Nie umiem. Nauczysz się. Trudno się tańczyć roka. Jestem z psem. Daj go Beto, a my zatańczymy. Trudno. Gdzie Jaime? Wspaniałe przebranie. Kiedy przedstawisz mi syna? Jak tylko przyjdzie. A jeśli mnie wyrzuci? Na pewno nie. Pamiętaj, pokój i miłość. Dzisiaj nikt nie może się złościć ani kłócić. Przebiorę się. Nie odchodź. Chcę zobaczyć ten zespół. Dawno ich nie widziałam. A właściwie nigdy. Santiago się denerwuje. Może wreszcie mu przejdzie. Każdy pretekst jest dobry, żeby się złościć. Przepraszam. Pokój i miłość. Oczywiście. Pokój i miłość. Radości przybądź. To na to. To szaleństwo. Pójdziesz tak? Oczywiście. Pani Izabel będzie zła. Nie szkodzi. Człowiek musi bronić swoich przekonań. Pokażesz mi się? Wstydzę się.

Jestem Johnny Laboriel. To wieczór miłości i pokoju, a także wielu niespodzianek. Za chwilę usłyszycie wyjątkową piosenkę z lat 70. Ustawcie się wokół fortepianu. Powitajmy John Baez. Oklaski dla Johna John Lenona. Wspólnie zaprezentują nam bardzo znaną piosenkę z lat 70. -tych. Myślałam, że wróciłeś do domu. Ja też się cieszę, że Cię widzę. Gdzie, Patricio? W gabinecie. Co tu robisz? Przyszłam do Ciebie. Jesteś nieznośna. Prawda? Taka już jestem. Podaj herbatę. Ewy nie ma. Kochanie, nie ma Ewy. Zamówić pizzę? Lepiej na leśniki. A twoja dieta? Nieważne, zamawiam. Teściowo, jak miło Cię widzieć. Już się stęskniliśmy. Dziękuję. Jak się czujesz? Dobrze. Dlaczego pytasz? Z powodu daty. Jakiej? To rocznica twojego ślubu z Candy. Nie wspominaj o tym przy Alicji. Wiem. Wydawało mi się, że widzę Candy. Wydawało ci się, czy ją widziałeś? Candy nie żyje. Wiem. Widzę ją codziennie. Weronika też. Niech spoczywają w pokoju. Co to? Donato? Najlepszy zespół na świecie. Nie wierzę. Przybył Mick Jagger. To dopiero muzyka. Nic z tego wyłącz to. Jakim prawem ubrałeś się w to? Babciu, spokojnie. Miłość i pokój. Nigdy mu tego nie wybaczę. Nie pozwalam. Chwileczkę. To także jest muzyka z lat 70. Ale ty jesteś z 50.